Nie potrzebuję przypominać kobiecie, żeby usunęła kontakty z byłymi, żeby nie zamieszczała zdjęć o, roznegliżowanych albo wulgarnych jako tablica ogłoszeń w różnych Instagramach. To świadczy o braku klasy. A jeszcze bardziej świadczy o tym, że nie jest pewna tego, czy jest ze swoim hipergamicznym wyborem i wciąż szuka innego, sprawdzając, czy ma jeszcze szansę. Także panowie, to jest z góry przegrana sytuacja. Jeśli mówicie kobiecie, nie zamieszczaj zdjęć w bikini z wakacji, a ona mówi, jesteś kontrolujący, to wy mówicie, jesteś nieuczciwa.
Czas minął.
I odchodzicie. <laughs> Jeśli tego nie rozumie. Do słuchających pań, czy wy naprawdę chcecie, żeby mężczyzna miał wątpliwości co do waszej uczciwości, co do waszej wierności, żeby musiał się pytać o jakichś fagasów do was, do was piszących? Tak szczerze, z ręką na sercu sobie odpowiedzcie teraz. Szukacie mężczyzny czy naiwnego barana? I czy będziecie go szanowały? Chyba jednak
Nope.